Witam serdecznie. E, dzisiaj przyszły do mnie dwie reproduktorki od pana Pawluka i pokażę, w jaki sposób ja podaję cenne matki. W sumie moim zdaniem każdą matkę warto tak podawać na mojej pasiece za pomocą mini plusów. E, cały proces od początku do końca. Co potrzebujemy? To potrzebujemy mini plus, w którym mam już włożone cztery ramki z węzą. To jest taki specjalny mini plus, gdzie mamy połówkę ramek Dadant U S. Wkładam cztery ramki z węzą oraz wkładam sobie podkarmiaczkę, gdzie wkładam ciasto. Oczywiście wlotek jest zamknięty, na dole jest otwarta dennica. Do tego potrzebujemy jeszcze dwa elementy. Ręcznik już tam mam. Następny element to oczywiście lej. To sobie weźmiemy. I pszczoły. Ja robię to w ten sposób, że wsypuję do, do każdego ula pszczoły z minimum trzech, najlepiej z czterech, pięciu rodzin. Ważne, żeby to nie były z jednej rodziny, tylko to były pszczoły wymieszane z różnych, z różnych uli, żeby dos-, doświadczyły tak zwanego szoku. Ja sobie wkładam tą, tą, e, ten lejek w ten sposób. I kolejny bardzo ważny element, zawsze się u mnie sprawdza, to jest apirom. Generalnie zawsze jak podaję matki, to, to mocno, mocno pryskam do środka, żeby pszczółki były totalnie, totalnie ogłupione. Następnie robię sobie taki tutaj manewr, żeby mi tutaj pszczółki nie uciekały. Powinno być ok. No i lecimy sobie. No, chyba do tego pierwszego pozabieram sobie z, z uli, w których nie mam przygonek, bo dzisiaj też czeka mnie miodobranko. Dobrze. No to lecimy. Ul numer jeden. Och. Gratulacje pszczoły, zostałyście wybrane do założenia nowej rodzinki. Biorę pie-, pierwszą, lepszą ramkę i, i lecimy. Mhm. Pierwsza jest. Ja chyba z każdego ula będę brał sobie dwie ramki.
A to jest sobie to zrzucić. Tak, ja też chyba będę robił w ten sposób. Będzie lepiej, jak ja będę kładł do góry, to żeby mi pszczółki nie wylatywały. Sobie pójdę, będzie chyba wygodniej. No to już. Wezmę sobie coś. To się nada. Tak. Myślę, że będzie ok. Tutaj mamy dwie. Dobra. I zrobimy sobie jeszcze trzecią. Dobra, będzie ok. Ok. Dobra. Dobra. Tutaj już wystarczy. Dobra, zamykamy teatrzyk. Kolejna to będzie czwóreczka. Też weźmiemy trzy. Dobra, lecisz ty. Jeden. Tutaj mam chyba większą ramkę, to z niej. Albo nie, ja wolę z niej.
Dwie. I z trzeciej rodziny sobie wezmę jeszcze. Wystarczy. No to weźmy sobie z trójki. Mhm. Dobra, idziesz ty. Raz. I jeszcze jedna. Może ta. Dobra. I może jeszcze z jedną. Lepiej więcej niż mniej. Dobra. I żeby było, to jeszcze z czwartej jedną i koniec. Od kompletu dostaną jedną ramkę. Też warto brać od, mam taką teorię, jak masz jakąś agresywną rodzinę bardzo, to nie warto od niej brać, lepiej sobie spróbować jakąś łagodniejszą. No dobra. Mhm. Ostatni. I starczy. Dobra. Zrobię jeszcze jedno. Koniec. Tam. To pszczoła nie ma.
Dziękować. Dobra. Mamy. Od razu podam matkę, żeby mieć jedną rodzinkę z głowy. O, tak. O. Zamykam. Bierzemy do chłodnego miejsca. Ja będę robił to na zewnątrz, żeby tu kilka pszczół ucieknie, więc wolę mieć, wolę mieć jednak pszczoły na zewnątrz. No i popatrzmy sobie na motylek. Jedna to jest Meda z lutowiska Lautenthal, a druga to jest Anatolika unasienniona sztucznie. Dobra. Proszę. Bardzo ładna. Meda z Lautenthal. Ja od razu otwieram pateczkę. Niektórzy mówią, żeby zostawić, zobaczyć, czy odciągają wosk, czy, czy jest do, dobra reakcja. Ja nie. Ja uważam, że jak się podaje w ten sposób, to przyjęcia są ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent, więc nie ma sensu kombinować. Pszczoły są w takim szoku, że nie ma żadnego czerwiu. Oczywiście część pszczół wróci po lotnej, ale mi to nie przeszkadza, bo duża część zostaje zawsze. Mam takie coś. No i wiadomo, wkładamy. Ja sobie tu jeszcze pryskam. Wkładamy sobie między, między rameczki. Dobra, dobra. Myślę, że tu będzie ok. Dziękuję bardzo. Temat zamknięty. Ja co jeszcze robię? To ja od razu daję trochę inwertu, żeby miały odrobinkę wody. Dobra. Wlejmy trochę inwertu i integrować się.
Dobra. Pierwsza rodzinka jest. No, została nam jeszcze jedna. Ok, odkładamy ją w chłodne miejsce. Ja tutaj mam klimatyzację, więc będzie dwadzieścia parę stopni. I tak to wygląda. Zostawiam na trzy dni. Po trzech dniach zanoszę tutaj w miejsce docelowe i sprawdzam, czy matka została uwolniona. Dziękuję. Pozdrawiam.